Cześć, witam wszystkich, kłania się Arek Piasek z serwisu ultramobile kropka p l. Dzisiaj zaprezentuję Wam kolejny telefon Sony, aczkolwiek gwarantuję, że nie jesteśmy żadną tubą propagandową tego koncernu, tak się po prostu złożyło. Dzisiaj mam dla Was najnowszą Sony Xperia Z. Z to smartfon z najwyższej półki wydajnościowej, cenowej, jakościowej. To pierwszy telefon spośród nowej fali, której członkami będą też prawdopodobnie oczywiście Samsung Galaxy S cztery i H T C M siedem, tego ostatniego zobaczymy już w tym tygodniu. Natomiast Sony bardzo sprytnie wykonało takie uderzenie wyprzedzające, prezentując Xperia Z przed konkurentami kilka tygodni wcześniej. No a my zobaczymy sobie, jak sprawdza się w praktyce. Urządzenie robi ogromne wrażenie już na pierwszy rzut oka, trzeba mu to przyznać. Telefon jest bardzo duży, jego ekran ma przekątną pięć cali i rozdzielczość, powiedzmy sobie od razu, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, czyli Full H D. Dla mniej orientujących się osób dodam, że jest to taka sama rozdzielczość jak w większości telewizorów L C D, z tym, że nie mamy tutaj na przykład czterdziestu czy pięćdziesięciu cali, ale pięć cali. Sprowadza się to do tego, że gęstość upakowania pikseli wynosi tutaj czterysta czterdzieści trzy piksele na cal. Efekt jest taki, że no właściwie bardzo ciężko zobaczyć jakikolwiek pojedynczy piksel czy, czy, czy jakąkolwiek nieostrość na tym ekranie. Musielibyśmy użyć bardzo silnej lupy, żeby coś takiego podejrzeć, aczkolwiek przy zgaszonym ekranie i przy silnym świetle, tutaj przy tym akurat ciężko będzie zobaczyć, ale pod słońce, jeżeli tak spojrzymy z boku, widać delikatną siateczkę właśnie e, pikseli. Nie wpływa to oczywiście w żaden sposób na jakość wyświetlanego obrazu. Do niej dojdziemy za chwilę. Spójrzmy, jak ten telefon wygląda jeszcze. E, tak jak powiedziałem, ekran pięciocalowy, pokryty wzmacnianym mineralnym szkłem. Nie jest to co prawda Gorilla Glass, ale Sony zapewnia, że jest tak samo mocny. Zresztą widziałem już jakieś prezentacje, w których telefon był zrzucany na podłogę z wysokości przeciętnego człowieka, tak mniej więcej półtora metra do dwóch. Nic mu się nie stało. Jest to w dużej mierze zasługą poliwęglanu, który został zastosowany jako coś w rodzaju zderzaka. On jest poliwęglanem pokryte są tutaj te wszystkie krawędzie, nie tyle boczne, co narożniki i górna i dolna krawędź boków telefonu. Natomiast, co ciekawe, wszystkie boczne krawędzie również zostały pokryte tym szkłem, a pod nim ukryto bardzo sprytnie wszystkie złącza. O nich powiemy sobie za chwilę, a teraz powiem jeszcze, że również plecki Xperia Z pokryto tym samym szkłem, co przód telefonu.
Efekt jest taki, że no mamy tutaj naprawdę fantastyczną bryłę, bardzo klasycznie wyglądającą, a jednocześnie no, w znaczący sposób odróżniającą się od tego, co możemy w tej chwili zobaczyć na rynku. Wspomniałem o tych klapkach, które przykrywają wszystkie złącza. Po co one są? Ano po to, że telefon jest wodoodporny. Xperia Z otrzymała certyfikat wodoodporności I P pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt pięć. Oznacza to mniej więcej tyle, że możemy go używać na przykład pod prysznicem czy w trakcie bardzo silnej ulewy. Sony zapewnia też, że można go zanurzyć w wodzie do głębokości jednego metra przez około trzydzieści minut. Oczywiście trzeba pamiętać, żeby te wszystkie klapki były bardzo szczelnie zamknięte. Spójrzmy jeszcze szybko, jakie złącza mamy dostępne w Xperia Z. Na górze znajdziemy wyjście słuchawkowe. Po prawej stronie, czyli pod kciukiem u osób praworęcznych lub pod palcem wskazujących u leworęcznych. Patrząc od góry, najpierw złącze na kartę SIM, micro SIM. Pod nim znajduje się ten bardzo charakterystyczny, właściwie stanowiący jakby taki najbardziej odznaczający się punkt wizualny Xperia Z włącznik. Pod spodem przyciski do sterowania głośnością, a na samym dolnym rogu głośniczek. Natomiast po drugiej stronie złącze, jak mi się uda otworzyć, o, od razu muszę dodać, że jeżeli ktoś ma, lubi bardzo krótkie paznokcie, to może mieć czasem problem z, z szybkim otworzeniem tych klapek. Natomiast no, ma to swoje uzasadnienie, tak jak powiedziałem, muszą one być bardzo szczelne i bardzo ściśle spasowane zresztą obudowy, żeby nie przedostawała się przez szczeliny woda. Wracając do tematu, na właściwie w lewym górnym rogu złącze mikro U S B, do, czyli do ładowania, a pod spodem port na karty micro S D, karty pamięci, dzięki którym możemy rozszerzyć dostępną pamięć o kolejne, czy do trzydziestu dwóch gigabajtów. Jeszcze niżej znalazło się właściwie już nie ukryte pod żadną klapką złącze do stacji dokującej, która ma pozwalać na ładowanie Xperia Z. Na przednim panelu zobaczymy jeszcze takie dwa wgłębienia na górze i na dole. Na, w górnym znajduje się głośnik telefonu, czyli głośnik, przez którego słyszymy, przez który słyszymy naszego rozmówcę podczas rozmowy telefonicznej. No a na dole oczywiście mikrofon. Tutaj właściwie to, to jest pierwsza rzecz, do której mógłbym się przyczepić, jeśli chodzi o design tego telefonu, ponieważ no, w tych zagłębieniach lubią się zbierać paprochy, jakieś inne, czy, czy kurz najzwyczajniej w świecie, no i trzeba to czasem jakoś tam przedmuchać, żeby było czyste.
Druga rzecz, do której trzeba się przyczepić i moim zdaniem jest to jedno z największych niedociągnięć, może nie jest to jakaś wada, ale jest to mocne niedociągnięcie. Otóż ten głośnik, o którym wspomniałem, znajduje się w tak niefortunnym miejscu, że jeżeli będziemy chcieli coś obejrzeć, na przykład jakiś film, czy pograć w jakąś gierkę, trzymając palec tak jak, trzymając telefon tak jak praktycznie każdy to robi, czyli w ten sposób, no to siłą rzeczy ten głośnik będziemy zatykać. Musimy sobie wymyślić jakiś inny sposób, który w każdym przypadku będzie mało naturalny. No przy tak drogim i do, teoretycznie dopracowanym telefonie takie niedociągnięcia nie powinny się zdarzać. Ale tak jak powiedziałem, jest to właściwie jedna z niewielu rzeczy, do których możemy się przyczepić. No dobrze, jeśli chodzi o design, wiemy już praktycznie wszystko. Dodam jeszcze, że telefon waży sto czterdzieści cztery gramy, a więc dla porównania nie, raptem o cztery gramy więcej niż iPhone cztery S, który jest telefonem no, o wiele, wiele mniejszym. To pokazuje albo jak smukła i lekka jest Zetka przy swoim ogromnym rozmiarze, albo jakim, nie bójmy się tego słowa, klockiem jest iPhone cztery S. Co jeszcze? Może jeszcze dla porównania, Xperia Z jest raptem o milimetr szersza od Samsunga Galaxy S trzy. Dzięki temu spokojnie osoby nawet niekoniecznie z ogromnymi dłońmi mogą go obsługiwać jedną ręką. Jeszcze taka ciekawostka, o której wspomniałem, o której nie wspomniałem, ale przy okazji tego poliwęglanu, tych poliwęglanowych krawędzi. Otóż wystają one tak mniej więcej na, nie wiem, na oko z ćwierć milimetra może ponad panel ekranu. To samo dzieje się z tyłu. Dzięki temu, jeżeli położymy telefon na blacie biurka czy stołu, ekran ani plecki nie będą miały bezpośredniego kontaktu z tym blatem, co pozwala na znaczne zredukowanie ryzyka porysowania go najzwyczajniej w świecie. No dobra, czas, czas na włączenie naszego dzisiejszego bohatera. No i tutaj już w pierwszej chwili widzimy, że jest cudownie wręcz. Rozdzielczość Full H D na tym ekranie. Wszystko jest wściekle ostre. Nie da się zobaczyć pojedynczego piksela. Czcionki, wszystkie elementy graficzne są tak wyraźne, jak tylko można sobie to wymarzyć. Co prawda pewnie za kolejne pół roku pojawią się telefony z jeszcze wyższą <laughs> rozdzielczością czy coś takiego i wtedy będę mówił, że Full H D to była straszna hała, no ale na tę chwilę naprawdę ten, ten, ten wyświetlacz wręcz poraża ostrością. Ekran został wykonany z wykorzystaniem technologii Sony Mobile Bravia Engine dwa, która, jak sama nazwa wskazuje, pochodzi bezpośrednio z telewizorów tego koncernu.
Co to daje? No, dzięki tej technologii przede wszystkim mamy tutaj fenomenalne nasycenie kolorów. Niektórzy mogliby stwierdzić, że te kolory są zbyt ostre, zbyt mocno nasycone. Natomiast nie da się zaprzeczyć, że dzięki temu wszystkie zdjęcia czy filmy wyglądają no, porażająco tutaj. Co ciekawe, bardzo fajnie wygląda to w momencie, kiedy uruchomimy galerię i zdjęcie przez chwilę wyświetlane jest bez wykorzystania tej technologii i dopiero za mniej więcej pół sekundy ona zaczyna działać i wtedy mamy podgląd, jak bardzo to zdjęcie potrafi się zmienić. Jak już wspomniałem, ostrość właściwie nie ma, ten telefon nie ma sobie równych na rynku pod względem ostrości wyświetlanego obrazu. Nieco gorzej jest z kontrastem. Co prawda, no, pogoda jest taka, a nie inna, nie dało, nie udało mi się go jeszcze sprawdzić przy ostrym świetle słonecznym. Natomiast mam wrażenie, że tutaj też jasność wchodzi w grę oczywiście, mam wrażenie, że przy bardzo ostrym słońcu no, trzeba będzie się mocno wpatrywać w ten ekran. W tej chwili ustawiony jest na najwyższą możliwą jasność i no, bynajmniej nie razi to po oczach. Zobaczymy, jak będzie przy świetle słonecznym, natomiast na tę chwilę no, nie za bardzo jest się do czego przyczepić. Skoro jesteśmy przy ekranie, to powiedzmy sobie jeszcze o reszcie komponentów, jakie zastosowano w tym telefonie. Urządzenie otrzymało procesor, czterordzeniowy procesor Qualcomm Snapdragon S cztery Pro, taktowany zegarem o częstotliwości półtora gigaherca, współpracując z dwoma gigabajtami ramu. No jeszcze niedawno, gdybym miał takie komponenty w komputerze stacjonarnym, bardzo bym się cieszył. Myślę, że Windows siedem można by spokojnie już na nim uruchomić, oczywiście gdyby obsługiwał on architekturę A R M. Na dane dostajemy szesnaście gigabajtów miejsca, które możemy zwiększyć, o czym już wspomniałem, o kolejne szesnaście dzięki złączu na kartę microSD. Zupełnie oddzielna historia to aparat, jaki zastosowano w Xperia Z. Ma on rozdzielczość trzynastu megapikseli i został wyposażony w przetwornik Exmor R S. Jak pamiętamy, w poprzednich Xperiach, oczywiście w tych wyższych modelach typu S, występował przetwornik Exmor R, którego jakby najbardziej charakterystyczną cechą było to, że potrafi robić zdjęcia przy słabym oświetleniu. Ten potrafi nie tylko to, ale również dobrze sobie radzi z robieniem zdjęć pod słońce, co jak wiadomo potrafi nawet profesjonalne aparaty doprowadzić do czarnej rozpaczy. Jest bardzo ciężko dobrać parametry naświetlania tak, żeby były detale widoczne i w światłach, i w cieniach. Ten telefon rzekomo sobie z tym radzi, natomiast tak jak powiedziałem, no nie dane mi było jeszcze zobaczyć słońca, odkąd udało mi się go wziąć do ręki, więc, więc nie mogłem tego za bardzo sprawdzić.
No ale wierzę marketingowcom Sony, że tak właśnie jest. Jak wspomniałem, procesor czterordzeniowy, półtora gigaherca. Żadna gra nie jest wyzwaniem dla tego telefonu, żadna dostępna na tę chwilę. Podobnie jak żaden film w rozdzielczości Full H D, podobnie jak nawet bardzo duże i ciężkie dokumenty P D F, które w innych smartfonach no, różnie się zachowywały, czasami potrafiły się przycinać, długo ładować. Tutaj wszystko odbywa się naprawdę idealnie płynnie. W ogóle zmuszenie tego telefonu do jakiejkolwiek e, czkawki to jest nie lada wyzwanie. E, otwierałem już na nim różne rzeczy, próbowałem różnych e, kombinacji. E, nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby, żeby spróbował się na czymkolwiek e, przyciąć i zastanawiać dłużej niż można to zobaczyć gołym okiem. Dobra, czas na e, kilka słów o sofcie, jaki tu zastosowano. Xperia Z działa na, pod kontrolą Androida cztery jeden dwa. Sony zapowiada, że natychmiast po premierze praktycznie, czyli teoretycznie na początku marca, znaczy po wprowadzeniu telefonu do sprzedaży, Z ma zostać zaktualizowana do wersji cztery dwa. Jest to telefon Sony, więc możemy się tutaj spodziewać oczywiście klasycznej nakładki, klasycznej dla Sony nakładki. Spotykałem się z różnymi opiniami na jej temat. Jedni ją kochają, inni nienawidzą. Na pewno trzeba przyznać, że jest bardzo estetyczna. Te charakterystyczne dla Sony rozwijane widgety bardzo fajnie działają, bardzo płynnie. Możemy sobie oczywiście dodawać czy usuwać jakieś tam nowe ekrany. W tym samym miejscu możemy dodawać widgety, zmieniać, dodawać aplikacje na pulpit, zmieniać sobie tapety i motywy. Jeśli chodzi o oprogramowanie jakby autorskie Sony, które Sony dodaje do swoich telefonów, to mamy tutaj znowu klasyczny zestaw, czyli Walkman, odtwarzacz muzyki. Trzeba przyznać, że bardzo fajnie zrobiony, szczególnie jeśli chodzi o e, możliwości konfiguracji e, parametrów dźwięku. E, mamy korektor graficzny, mamy różne predefiniowane tryby typu pop, rock, podbicie basów, sopranów i tak dalej, i tak dalej. E, Mamy tutaj też wizualizację, która no jakoś nie powala ani swoją precyzją, jeśli chodzi o wykrywanie rytmu, ani efektami graficznymi, ale jako ciekawostka na pewno to fajna rzecz. Co dalej? No album, czyli to klasyczna, klasyczne rozwiązanie Sony z, z takim bardzo szybkim zwiększaniem i zmniejszaniem elementów, które w tym albumie się znajdują. Trzeba przyznać, że jest to bardzo wygodne rozwiązanie i do tego bardzo efektownie wygląda. Filmy, no tutaj właściwie nie ma za bardzo nad czym deliberować. Są filmy.
Oraz aplikacja Sony Select, czyli jakby taki mały sklepik Sony z polecanymi aplikacjami. Nic, na co, co zasługiwałoby na szczególną uwagę. Kilka słów należy się jeszcze baterii. Bateria ma pojemność dwa tysiące trzysta trzydzieści miliamperogodzin, czyli jest dość spora. Niestety nie da się jej wymienić, no, obudowa telefonu jest taka, a nie inna. Bateria jest niewymienna, natomiast w zamian dostajemy na baterię dokładnie taką samą gwarancję jak na telefon. Bateria jest zintegrowana, więc musi być siłą rzeczy traktowana jako element składowy samego telefonu. Mimo wszystko bateria wystarcza na mniej więcej jedenaście godzin dość intensywnego korzystania z telefonu. Natomiast bardzo ciekawą rzeczą jest zastosowana tutaj funkcja Stamina, która polega na tym, że po wyłączeniu ekranu, wygaszeniu ekranu, telefon automatycznie wyłącza wszystkie funkcje sieciowe działające w tle. No nie będziemy wtedy mieli powiadomień o przychodzących mailach czy powiadomień z Facebooka, natomiast potrafi to zaoszczędzić naprawdę bardzo wiele energii. Sony chwali się, że możemy w ten sposób zyskać nawet, czy uzyskać nawet czterokrotnie lepszy wynik niż w przypadku standardowego korzystania, co oznaczałoby prawie dwie doby bez ładowania. No zobaczymy, tak długo jeszcze nie miałem okazji, nie miałem możliwości pobawić się tym telefonem, żeby to sprawdzić. Druga ciekawa funkcja to tak zwana sieć Wi-Fi oparta na lokalizacji. Polega to mniej więcej na tym, że telefon zapamiętuje sobie, z jakich sieci bezprzewodowych korzystamy, w jakich miejscach one się znajdują i włącza je tylko wtedy, kiedy znajdujemy się w pobliżu tej sieci. Czyli jeżeli korzystamy tylko i wyłącznie z sieci Wi-Fi w domu, a pojedziemy do pracy, to on automatycznie wyłączy w ogóle sieć bezprzewodową i nie będzie na darmo szukał punktów dostępowych, co pozwoli nam zaoszczędzić kolejne pewnie nawet godziny czasu pracy na baterii. Krótko podsumujmy. Xperia Z w moim przekonaniu to na tę chwilę naj, najładniejszy, nie bójmy się tego słowa, telefon na rynku. Posiadacze iPhone'ów, którzy do tej pory szczycili się, że ich telefony są najlepsze designersko, myślę, że stracili no, bardzo poważny argument. Ten telefon jest po prostu klasycznie piękny. Jego szklana powierzchnia z obu stron, zobaczymy, jak będzie z trwałością tego szkła. Natomiast ta szklana powierzchnia zarówno w klasycznej czarnej wersji, dodajmy właśnie jeszcze, że dostępna jest też wersja biała i, co bardzo ciekawe i niespotykane, wersja fioletowa. Ta dopiero musi szpanersko wyglądać.
No ale wracając do tematu, jeżeli ktoś chce kupić telefon tylko po to, żeby szpanować, to Xperia Z powinien być jego pierwszym wyborem. No dobra, tym razem to wszystko. Recenzja może nie była najdłuższa i najbardziej dokładna, jaką można sobie wyobrazić, natomiast tak jak wspomniałem, mam telefon bardzo krótko. Gdybyście mieli jakieś pytania, chcielibyście, żebym coś sprawdził, jakieś konkretne rzeczy, piszcie w komentarzach. Na pewno postaram się dać znać, jak to wygląda w praktyce. No i zapraszam na ultramobile kropka p l i na nasze kolejne recenzje. Cześć!